Ciche serce na każdy dzień. Gdyby Twoje serce, Jezu, przestało być gorejącym ogniskiem miłości, na świecie i w moim sercu zapanowałaby ciemność. Twoje serce jest pełne światła, pełne siły, pełne miłości. Tylko ona potrafi rozpalić światło w moim sercu. Tylko ona potrafi mnie rozgrzać. Tylko Twoja miłość daje siłę do tego, aby zmagać się z codziennością. O Jezu, niech Twoje serce będzie mi zawsze ogniskiem, które rozpala we mnie dobro. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.